Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w 2010 roku studia inżynierskie na łódzkich uczelniach na kierunku architektura i budownictwo ukończyło 98 kobiet spośród 276 absolwentów. Natomiast podobną grupę kierunków na poziomie technicznym ukończyło w roku 2009-2010 w regionie jedynie 37 kobiet. Analizując powyższe dane w skali ogólnopolskiej, jeszcze wyraźniej odzwierciedlają się tendencje maskulinizacji zawodu technika budownictwa. Na 32 179 uczniów zasadniczych szkół zawodowych o tym profilu kobiety stanowią 0,5%, a w przypadku techników procent ten wzrasta do 19%. Co sprawia, że zawód popularnego budowlańca jest stosunkowo rzadko wybierany przez kobiety? Ciężka praca fizyczna, brak perspektyw rozwoju zawodowego, obawa przed pracą w męskim środowisku.
Dlaczego inżynier budownictwa? No, w moim przypadku to jest bardzo proste, bo ja od zawsze marzyłam o tym, żeby budować domy. Może to się wyda śmieszne, ale to prawda. No i cóż, muszę przyznać, że tak, od zawsze byłam bardzo dobra z przedmiotów ścisłych, miałam niezłe wyobrażenie przestrzenne i podobno niezłe umiejętności manualne. Co prawda, no nie myślałam o tym, że odnajdę się w tym męskim świecie, bo tak sobie to wyobrażałam. Budownictwo, no to przede wszystkim mężczyźni, prawda? No ale tak się zdarzyło, że kiedy byłam jeszcze mała, pasja tworzenia zwyciężyła, bo tak, moje koleżanki chodziły na dyskoteki, chodziły na zakupy, świetnie się bawiły, ale mnie to nie kręciło. Ja wolałam spędzać ten czas z moim tatą, gdzieś tam majsterkować w garażu, pomagając mu. To było super, to pamiętam, to było super doświadczenie, no ale potem nie myślałam, żeby pójść na budownictwo. Jednak rodzice mnie przekonali, wybrałam się na budownictwo, dostałam się, o dziwo. Na początku czułam się bardzo osamotniona, no bo jedyna dziewczyna na studiach, jedyna dziewczyna w całej grupie. Mimo że moi koledzy na studiach patrzyli na mnie troszeczkę z niedowierzaniem, nie no, to muszę przyznać, że mnie wspierali rzeczywiście i że darzyli mnie szacunkiem, no to było dla mnie bardzo ważne, no bo jednak jakoś tam trzeba było sobie radzić w tym męskim świecie. A po zakończeniu studiów rzeczywiście od razu udało mi się znaleźć pracę w zawodzie. To też było niesamowite, bo przecież nie każdemu to się udaje. No i początki były trudne, muszę przyznać, były trudne, ale ja się nie boję wyzwań, więc walczyłam. Zresztą po kilku latach nabyłam doświadczenia, już czułam się pewnie w swoim zawodzie i zainwestowałam. O, to jest bardzo ważne, bo zainwestowałam w studia podyplomowe i w dodatkowe kursy i muszę przyznać, że one bardzo dużo mi dały.
No bo teraz zajmuję się nadzorem budowlanym, czyli sprawdzam inwestycje pod względem prawidłowości prowadzenia robót. No i cóż, mam pod sobą mężczyzn, tak, więc nadzoruję ich pracę. No nie zawsze jest kolorowo, nie zawsze jest tak, że mężczyźni, z którymi pracuję, darzą mnie zaufaniem. Bardzo dobrze czuję się w swoim zawodzie i w tym tak zwanym męskim świecie.
W województwie łódzkim wzrasta liczba kobiet w mundurze strażnika miejskiego. W porównaniu z 2009 rokiem strażniczek jest aż o 20% więcej. Dzisiaj co piąty funkcjonariusz to kobieta. W Łodzi na 121 spośród 506 etatów to etaty dla kobiet. Analizując wymagania, jakie są stawiane aplikantom na strażnika miejskiego, należy zwrócić uwagę na ich neutralność ze względu na płeć. We wskazanych zapisach nie występuje ani dyskryminacja bezpośrednia, ani pośrednia. Zatem droga dla kariery zawodowej dla kobiet, wbrew powszechnemu przekonaniu, stoi otworem.
Zaczynałam pracę w Straży Miejskiej 17 lat temu. Wówczas w terenie pracowałam ja i jeszcze jedna koleżanka, czyli był jeden, jedyny patrol kobiecy w Straży Miejskiej i pracujący tylko i wyłącznie na ulicy Piotrkowskiej. Dzisiaj panie w Straży Miejskiej w Łodzi pracują na terenie całego miasta, przede wszystkim w patrolach sanitarnych, gdzie panie świetnie załatwiają sprawy w urzędach, w administracjach, z petentami i wymagają te sprawy często delikatności. Nie mogę tutaj nie wspomnieć o referacie profilaktyki społecznej, który mamy w Łodzi, który zajmuje się szkołami i pracuje tam większość pań. Są oczywiście panowie, ale można powiedzieć, że oni wspomagają programy działania prowadzone przez panie. I tutaj ważne, myślę, żeby zaznaczyć, że kierownikiem właśnie w referacie profilaktyki społecznej jest kobieta, czyli jest to przykład, że kobiety również pełnią funkcje kierownicze w Straży Miejskiej. Przyjmując się do Straży Miejskiej, preferowane jest wykształcenie co najmniej średnie. Oczywiście mile widziane jest wykształcenie wyższe. Coraz częściej osoby przyjmujące się do Straży Miejskiej mają wykształcenie pedagogiczne. Jest to na pewno wykorzystywane również i u nas w Łodzi w Straży. Jeżeli któraś z pań chciałaby pracować w Straży Miejskiej, to fajnie by było pomyśleć o tym, aby w jakiś sposób starać się w pracy połączyć zainteresowania z wykonywanym zawodem tutaj. Ja znalazłam swoje miejsce jako przewodnik psa. Jako przewodnik psa służbowego do wykrywania zapachów narkotyków na co dzień spotykam się z młodzieżą w szkołach gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych. Prowadzimy działania prewencyjne na terenie szkół pod kątem posiadania przez młodzież środków odurzających, narkotyków. Zatrudniając się w Straży Miejskiej, Muszą panie mieć na pewno silny charakter, być pewne siebie, muszą znać swoją wartość, ponieważ zdarza się, że na ulicy nasłuchamy się bardzo niemiłych słów od osób postronnych, także nie możemy dać się wówczas wyprowadzić z równowagi, czy nie możemy za bardzo pewnych rzeczy też brać do siebie.
Kim jest motorniczy? Pierwsze skojarzenie to mężczyzna, który prowadzi tramwaj. Jednak w tramwajach, które mkną po ulicach Łodzi, możemy za sterami zauważyć kobiety. To nadal niecodzienny widok, ale dlaczego? W Łodzi na 585 motorniczych 53 to kobiety. To nie płeć, a indywidualne predyspozycje decydują o możliwości wykonywania tego zawodu, wskazują instruktorzy nauki jazdy w MPK.
Zawsze pasjonował mnie ten zawód, podoba mi się jazda. Nie jest monotonia w tym zawodzie, bez przerwy coś się zmienia. Wykształcenie kobiety zazwyczaj mają tutaj średnie. Ja osobiście ukończyłam zarządzanie finansami przedsiębiorstwa. Z zawodu jestem ekonomistą, jednak nie widzę się w pracy, gdzie siedzę za biurkiem. Taryf ulgowych tutaj w pracy nie mamy. Wykonujemy tą samą pracę co mężczyźni, natomiast bardzo dużo nam mężczyźni pomagają. Koledzy są uczynni, jeżeli na przykład jest jakaś awaria czy cokolwiek, podłączenia jakiegoś wagonu, żeby do spięcia, chętnie pomagają, nie ma żadnych problemów z tym. Do obowiązków naszych, czyli obowiązki te same mamy w pracy, które mają mężczyźni, tak? Wagon należy sprawdzać. Jakiekolwiek awarie drobne, naprawa drzwi czy coś też musimy wykonać, także nic innego nie wykonujemy poza mężczyznami, tak? Co powiedziałabym kobietom, które chcą przyjść do MPK? Że warto, warto zaryzykować, warto spełniać swoje marzenia. I jeżeli lubią taką pracę, to zapraszam.
Policjant to kolejny zawód, który kojarzy się jako typowo męski. Statystyki ogólnopolskie wskazują, że co dziesiąty zatrudniony funkcjonariusz to kobieta. W województwie łódzkim pracuje 820 kobiet. Kobiety w strukturach policji pracują na wszystkich stanowiskach, od szeregowego do kierowniczych i we wszystkich pionach, prewencyjnym, kryminalnym i logistycznym.
Ta tendencja, jeżeli chodzi o zatrudnienie kobiet w policji, jest zwyżkowa. Od dłuższego czasu odnotowujemy bardzo duże zainteresowanie kobiet pracą w policji, służbą w policji. Wiele z nich się zgłasza. Testy dotyczące przyjmowania takich kandydatów są jednakowe zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Tutaj mamy pełne równouprawnienie. Mężczyźni nie mogą tutaj zarzucać, że na przykład jakieś inne wymogi mamy chociażby przy testach sprawności fizycznej. I okazuje się, że panie w wielu tych testach wypadają lepiej, a tym samym wiele z nich jest zatrudnianych w policji, przy czym każda z nich, marząc o ewentualnej karierze w służbach Śledczych czy w laboratorium kryminalistycznym, pierwsze kilka lat spędza w służbach typowo prewencyjnych, czyli takich, które dotyczą interwencji na ulicy i tych służb patrolowo-interwencyjnych, które codziennie możemy widzieć na terenie miast naszego województwa. Jak najbardziej zawód policjanta jest zawodem męskim i myślę, że takim on pozostanie jeszcze przez wiele lat. I bardzo dobrze. Rzeczywiście wymaga on odpowiednich predyspozycji zarówno psychicznych, jak i fizycznych. Kobieta w roli matki czy żony ma wiele różnych innych funkcji do spełnienia oprócz te zawodowe i to na pewno tutaj utrudnia troszeczkę pełne zaangażowanie pań w służbę w policji. Tym niemniej są takie indywidualistki, mogłabym powiedzieć, które jednocześnie potrafią pracować zespołowo, które doskonale się sprawdzają w tej służbie, szybko jakby są w stanie zapewnić sobie zaufanie kolegów, sprawdzają się. Okazuje się, że niestety często muszą troszeczkę więcej z siebie dawać, żeby na to zaufanie zasłużyć, udowodnić wręcz, bym powiedziała, że są właściwymi osobami na właściwym miejscu. Ale w wielu sytuacjach się sprawdzają. Głównie tutaj dotyczy to pracy chociażby z nieletnimi, pracy przy prowadzonych postępowaniach karnych, gdzie wymagana jest skrupulatność, dociekliwość, obowiązkowość. Wiele pracuje chociażby w policyjnych izbach dziecka, czy w takich pionach jak laboratoria kryminalistyczne. Mamy panie również wśród psychologów policyjnych. Także jest wiele różnych ról, które mogą one w policji pełnić. Niekoniecznie są to te, z którymi przeciętnie osoby sobie kojarzą pracę policjantek, chociażby z filmów o charakterze kryminalnym. Wszystkim paniom mogłabym życzyć przede wszystkim tego, aby dążyły. Jeżeli to są ich prawdziwe marzenia, praca w policji, to aby dążyły do zrealizowania tych marzeń. Jest wiele w tej chwili informacji, jeżeli nie miały na przykład kogokolwiek w rodzinie w policji wcześniej, bo często okazuje się, że są to sytuacje wielopokoleniowe, wręcz z dziada pradziada, samo to zainteresowanie służbą w policji. Jest wiele informacji, które można zasięgnąć na stronie internetowej. Mamy w tej chwili sekcję doboru, która także telefonicznie udziela niezbędnych informacji. Pierwsza oczywiście taka faza przesiewowa, możemy powiedzieć, weryfikuje te oczekiwania, a także predyspozycje podczas testów, między innymi psychofizycznych, a później już codzienna służba. Myślę, że dobrze, aby tą wiedzę i te marzenia o pracy w policji nie czerpać tylko i wyłącznie z telewizji, z filmów kryminalnych, ale mieć możliwość bezpośredniego kontaktu, bo jest to naprawdę bardzo wymagająca służba, bardzo często niestety odbywająca się kosztem życia prywatnego i z tym też trzeba się liczyć, tak aby ona była tą prawdziwą pasją, a nie tylko formą pracy, która ma przynosić określone dochody w miesiącu, bo tak naprawdę nie o to chodzi i nie na takich osobach nam zależy.